Jednośladem bezpiecznie do celu to akcja policji, która zwraca uwagę na bezpieczeństwo użytkowników pojazdów jednośladowych.
Jednośladem bezpiecznie do celu, czyli kampania skierowana do użytkowników wszystkich jednośladów. Motocykli, rowerów, hulajnóg elektrycznych, ale też tych hulajnóg zwykłych. Wszystko po to, aby przypomnieć im, że są niechronionymi uczestnikami ruchu drogowego i podczas zdarzenia drogowego poza ich rozsądkiem nic ich nie chroni. Nie chroni ich karoseria, nie chronią ich pasy bezpieczeństwa. No, motocyklista ma założony kask, rowerzysta dobrze jak będzie miał ten kask i to samo w przypadku użytkownika hulajnogi. Fajnie jak będzie miał ochraniacze i ten kask założony, ale dalej są to niechronieni uczestnicy ruchu drogowego i poza ich rozsądkiem i tymi podstawowymi elementami wyposażenia nic ich nie chroni.
Jak dodał Rafał Jackowski z zespołu prasowego KWP Olsztyn, niedostosowanie prędkości do warunków ruchu, nieprawidłowe wyprzedzanie oraz niezachowanie bezpiecznej odległości pomiędzy pojazdami to główne przyczyny wypadków drogowych powodowanych przez motocyklistów.
Od początku roku do końca marca policjanci odnotowali 3 wypadki, w których 3 motocyklistów zostało rannych, więc tutaj widzimy, że już te zdarzenia zaczynają się pojawiać z udziałem motocyklistów i niechronionych właśnie uczestników ruchu drogowego. Mamy piękną pogodę, coraz więcej jest na drogach jednośladów, a pamiętajmy, że każdy ma takie same obowiązki, czyli przestrzeganie przepisów drogowych.
Na bezpieczeństwo motocyklistów w dużej mierze mają wpływ inni uczestnicy ruchu, przede wszystkim kierowcy samochodów. Jedni i drudzy muszą pamiętać, że nie są sami na drodze. Do groźnych sytuacji, w których poszkodowany zostaje motocyklista, dochodzi głównie w momencie, gdy kierujący innym pojazdem nie ustąpi mu pierwszeństwa przejazdu.
Kierujący motocyklami przede wszystkim muszą stosować się do obowiązku ograniczenia swojej prędkości zgodnie z obowiązującymi ograniczeniami. Kierujący samochodami muszą patrzeć w lusterka, żeby zauważyć tych właśnie kierujących jednośladami. Stąd te takie popularne hasło patrz w lusterka, motocykliści są wszędzie.
Wszędzie są także rowerzyści oraz użytkownicy hulajnóg, których wraz z nadejściem cieplejszych dni zauważamy znacznie więcej na drogach. Warto zatem przypomnieć przepisy również ich dotyczące. Policjanci wyjaśniają, że zgodnie z przepisami rowerzysta jest obowiązany korzystać z drogi dla rowerów lub pasa ruchu dla rowerów, jeśli są one wyznaczone dla kierunku, w którym się porusza lub zamierza skręcić. Kierujący rowerem, korzystając z drogi dla rowerów i pieszych, jest obowiązany zachować szczególną ostrożność i ustępować miejsca pieszym, a jak to wygląda w przypadku hulajnogi.
Kierujący hulajnogami mogą poruszać się po ścieżkach rowerowych, muszą korzystać z jezdni, jeżeli takiej ścieżki rowerowej nie ma.
Kierujący hulajnogą elektryczną jest obowiązany korzystać z drogi dla rowerów lub pasa ruchu dla rowerów z prędkością dopuszczalną 20 km na godzinę. Dodatkowo jest obowiązany korzystać z jezdni, po której ruch pojazdów jest dozwolony z prędkością nie większą niż 30 km na godzinę, w przypadku gdy brakuje wydzielonej drogi dla rowerów oraz pasa ruchu dla rowerów. Kierujący może wyjątkowo poruszać się chodnikiem lub drogą dla pieszych, gdy chodnik jest usytuowany wzdłuż jezdni, po której ruch pojazdów jest dozwolony z prędkością większą niż 30 km na godzinę i brakuje wydzielonej drogi dla rowerów oraz pasa ruchu dla rowerów. Z zachowaniem następujących zasad: jazda z prędkością zbliżoną do prędkości pieszego, zachowanie szczególnej ostrożności, ustępowanie pierwszeństwa pieszemu oraz nieutrudnianie ruchu pieszemu. Warto pamiętać, że użytkownicy hulajnóg nie są bezkarni. Prawo przewiduje dla nich następujące kary: za korzystanie podczas jazdy z telefonu, wymagające trzymania słuchawki lub mikrofonu w ręku przez kierującego pojazdem. Przewidziano mandat 200 zł. Z kolei przewożenie innej osoby, zwierzęcia lub ładunku będzie karane mandatem w wysokości 100 zł. Za kierowanie na drodze publicznej w strefie zamieszkania lub w strefie ruchu pojazdem innym niż mechaniczny przez osobę znajdującą się w stanie po spożyciu alkoholu lub podobnie działającego środka mandat wyniesie od 300 zł do 500 zł. Za przejeżdżanie wzdłuż przejścia dla pieszych przewidziano karę w wysokości 100 zł.